Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną majówkę z cyklu Maryja w moim życiu. Dzisiaj na naszym pielgrzymim szlaku udamy się do parafii pod wezwaniem świętego Mikołaja w Korczynie Starym, a następnie wysłuchamy świadectwa. Serdecznie zapraszam. Parafia pod wezwaniem świętego Mikołaja powstała w końcu XI wieku lub na początku XII wieku. Król Kazimierz Wielki rozpoczął budowę gotyckiej świątyni, którą ukończono w XV wieku. Do dziś zachowały się niektóre gotyckie elementy z tamtej epoki, na przykład prezbiterium i dolna część nawy z ciosu pochodząca z XIV wieku. Kościół został przebudowany w 1641 roku. W 1914 świątynia uległa zniszczeniu, ale już w 1920 kościół odbudowano. W kaplicy północnej widnieje pochodzący z XVII wieku obraz świętego Mikołaja, patrona parafii. W kościele znajduje się piękny obraz Matki Bożej z Dzieciątkiem oraz zabytkowy krucyfiks.
Moja mama, która wychowała mnie w duchu religijnym i no zawsze nabożeństwa majowe, nowenna do Matki Bożej. No i później ja starałam się też tak wychowywać moje dzieci. A taki związek głębszy, można powiedzieć, nawiązałam z Matką Bożą, tak jakby powiedzieć, w 97 roku, kiedy to zachorowałam na ciężką chorobę i byłam 9 miesięcy w szpitalu. Przyjechałam w czerwcu na przepustkę do domu i będąc w kościele w naszej parafii w Humniskach, ksiądz ogłosił, że organizuje pielgrzymkę pieszą na Jasną Górę, więc wtedy powiedziałam do męża, że ja muszę iść. Po powrocie do szpitala do Zakopanego zapytałam panią ordynator i pani ordynator powiedziała mi, jeżeli ja czuję tą wewnętrzną potrzebę, żeby iść, to ona mnie pozwala mi iść, żebym ten... Ja się wtedy tak gorąco modliłam, ponieważ moja choroba była bardzo ciężka, miałam trójkę dzieci.
I moja przygoda tak jakby z pielgrzymką zaczęła się od 97 roku. Pielgrzymka podnosiła mnie na duchu, dawała mi wiarę i nadzieję. No później tak w moim życiu troszeczkę takie nieszczęścia się różne zrodziły. Mąż miał, tak się składało, że co 3 lata miał nowotwór. I chodząc na pielgrzymkę, po prostu pielgrzymka dodawała mi sił i ta modlitwa, i czasem nawet nie byłam w stanie się sama modlić już, więc prosiłam moich braci i sióstr z grupą pielgrzymkową. No i tak już 30 lat będzie w przyszłym roku, odkąd no, pielgrzymuję. Po prostu no teraz już może na nogach już nie idę, ale staram się służyć pielgrzymom, no jak mogę. Jak mogę, czy wodę podaję, czy noclegi załatwiać. I także sądzę, że bez wiary, bez pielgrzymki, bez Matki Bożej moje życie byłoby bardzo ciężkie. Pielgrzymka na pewno może dać dużo siły, dużo wiary i nadziei i po prostu no, na pielgrzymce po prostu zapomina się o wszystkim, o wszystkich zmartwieniach, a jeżeli człowiek idzie, prosi i głęboko w to wierzy, to na pewno jest dużo, dużo lepiej wtedy się człowiekowi żyje, bo tak jak mówią, że siła jest w modlitwie i w grupie, prawda? Jesteśmy przekonani, że po prostu człowiek przychodzi nieraz umęczony już na nocleg, prawda? Ale jak westchnie do Matki Bożej i Matko Boża, pomóż mi, Panie Jezu, dopomóż. Skoro wyszłam, to chciałabym dojść. I na drugi dzień człowiek wstaje rano i ma znowu te siły, żeby po prostu te następne kilometry pokonać.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego świadectwa, a teraz zapraszam na wspólną modlitwę litanią ku czci Matki Bożej. Jeżeli macie intencje, które chcecie zostawić Maryi, możecie je napisać w komentarzach, a jeżeli chcecie dowiedzieć się trochę więcej na temat Przemyskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę, pod koniec będą odpowiednie informacje. Szczęść Boże!
Kyrie eleison, Christe eleison, Christe Usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl Się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.